Z obozu rywala Holandia. KNVB, czyli Holenderski Związek Piłki Nożnej, został założony w 1889 roku, a do FIFA dołączył w 1904 jako członek założycielski. Pierwszy oficjalny mecz Holendrów został rozegrany w Antwerpii z Belgią. Mecz ten Holendrzy wygrali 4-1. Przydomek reprezentacji Holandii to Oranje, co w ich języku oznacza pomarańczowy. Kolor związany jest z dynastią i mimo że flaga Holandii nie posiada koloru pomarańczowego w swoich barwach, jest to narodowy kolor tego kraju. Sukcesami Oranje jest zwycięstwo Euro 1988 oraz trzykrotne dotarcie do finału Mistrzostw Świata. Trzykrotnie przegrany z RFN, Argentyną oraz Hiszpanią. W kontekście najbliższego meczu z Niderlandczykami nasz bilans nie jest zbytnio korzystny. 10 razy wygrywała Holandia, 3 razy Polska i siedmiokrotnie padał remis. Ciężko doszukiwać się tutaj pozytywów, ponieważ ostatnie zwycięstwo Polaków nad Holandią było w 1975 roku. Ostatnie i jakże historyczne, ponieważ najwyższe. Wygraliśmy wtedy w Chorzowie 4-1. Zaś najwyższa porażka z Oranje padła w Rotterdamie w roku 2022. Przegraliśmy wtedy 3-0. Najlepszym strzelcem reprezentacji Holandii jest zawodnik nowy, ponieważ Memphis Depay. Ma na swoim koncie on 52 bramki. Za to najwięcej występów ma okradziony w 2010 roku ze Złotej Piłki Sneijder. Największą ikoną zaś tego kraju i największą legendą jest człowiek, który zmienił piłkę nożną nie do poznania. Jest nim oczywiście Johan Cruyff. Najlepiej wycenianym zawodnikiem reprezentacji Holandii jest pomocnik Liverpoolu, Gravenberch. Platforma Transfermarkt wycenia go na 90 milionów euro. Za to obecnie najgroźniejszym zawodnikiem kadry Holandii, patrząc na poprzednie mecze, jest również zawodnik The Reds, a dokładnie Cody Gakpo. Jednak ciężko w kadrze Holandii doszukiwać się lepszych bądź gorszych, gdyż skład jest naprawdę utalentowany i zgrany. Jako że naprawdę jestem wielkim fanem Jana Urbana, to optymistycznym moim typem na mecz jest 1-1.